Przeglądy snapshotów na moim kanale pojawiają się kilka godzin po wyjściu właśnie takiego snapshota, najczęściej w środę. Więc jeżeli interesuje Cię zawartość tego, jak i następnych snapshotów do najnowszej aktualizacji Minecrafta, koniecznie zostaw subskrypcję na moim kanale. Z góry dziękuję i pozdrawiam, Mike. Witam, witam, jestem Mike, a to jest przegląd kolejnego snapshota na moim kanale, a dzisiaj snapshot dwadzieścia jeden W zero trzy A. Jest to pierwszy snapshot w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jeśli takowy snapshot, jakiś tam przegląd Wam się spodobają, koniecznie zostawcie tutaj ogrom łapek w górę, aby jak najwięcej osób dowiedziało się o tym, co zostało zawarte w tym snapshocie. Jeśli chodzi o ten snapshot, nie jest on za duży, powiem nawet lepiej, jest on mały. Jednak myślę, że mimo wszystko sam snapshot, jakiś tam przegląd Wam się spodobają, no i docenicie to, co dla Was robię, oczywiście łapką w górę, no i subskrypcją, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja już bez zbędnego gadania, zapraszam Was wszystkich do oglądania. Został dodany jeden nowy mob, czyli glow squid. Jest to mob, który wygrał głosowanie na tegorocznym Minecraft Live i sam mob pochodzi z Minecrafta Earth. Świeci na takiej samej zasadzie jak oczy Endermana. Jest atakowany przez axolotle. Po zabiciu Glow Squida otrzymamy nowy item, jakim jest Glow Insack. W craftingu możemy ten Glow Insack połączyć z ramką, dzięki czemu otrzymamy nową ramkę. W sumie ta ramka ma tylko jedno nowe zastosowanie, a mianowicie różni się od zwyczajnej ramki tym, że gdy umieścimy w niej przedmiot, będzie zdecydowanie lepiej widoczny w ciemnościach. Świecące ramki możemy umieszczać pod wodą. Glow Squid nie pojawia się jeszcze nigdzie naturalnie. Będzie on najprawdopodobniej pojawiał się w nowych jaskiniach. Póki co możemy go zespawnować tylko przy pomocy nowego, następującego jajka spawnującego. Glow Insack możemy użyć na tabliczkach, na których jest coś napisane, przez co ten napis będzie jaskrawszy. Zostały dodane Glow Line Chain. Są to nowe pnącza, które występują naturalnie w całym świecie w jaskiniach. Możemy je rozrastać przy pomocy mączki kostnej. Możemy je umieścić na boku, na górze oraz na dole bloku. A pozyskać je możemy tylko i wyłącznie przy pomocy nożyc. Ta nowa narośl, gdy umieścimy ją w lawie, wtedy wydzieli wodę. Co ciekawe, możemy to samo robić w nederze, dzięki czemu mamy dosłownie wodę w nederze. Co jest praktycznie nierealne i kiedyś mogliśmy zrobić to tylko komendą. Myślę, że jest to błąd i zostanie to szybko naprawione.
Możemy skraftować blok nacieków. Robimy to przy pomocy czterech szpiczastych nacieków. Myślę, że taki przegląd snapshota, choć krótki, wam się spodobał i doceniliście go łapkę w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie to nadróbcie, bo naprawdę niesamowicie to motywuje do nagrywania, do tworzenia kolejnych, kolejnych filmów. Miejmy nadzieję, że za tydzień będzie kolejny lepszy snapshot dla Minecrafta jeden kropka siedemnaście i że doda on na przykład już jakiś nowy rodzaj jaskiń. Cały czas praktycznie co tydzień to powtarzam, co tydzień trzymam za to kciuki, bo jak na snapshot, który wyszedł po miesiącu od wyjścia poprzedniego snapshota, no to uważam, że jest to bardzo słaby snapshot. Niemniej jednak z tego na pewno powstanie odcinek singla, dlatego że, uwaga, zostały dodane te nowe pnącza, które, jak słyszeliście, generują się w całym świecie, dlatego pewnie jakiś odcinek singla może z tego powstać. Ale no zobaczymy, zobaczymy. A już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, nie zabieram wam więcej czasu. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!